Hej, hej, tu Szymon, witam w kolejnym odcinku serii Rosyjski od zera. Witam was wszystkich, witam też tych, którzy przybyli z grupy Jak będzie w Matrioszce, miło was tu widzieć. Ostatnio mówiliśmy o czasowniku. Tam było sporo końcówek, najważniejsze do zapamiętania było to, czym się dzielą te dwie grupy. Dzisiaj powiemy sobie o czymś dużo prostszym, luźniejszym, mianowicie o wskazywaniu godziny. Zapraszam. Najpierw powiedzmy sobie, jak w ogóle brzmi słowo godzina oraz przy okazji minuta i sekunda, jeśli już jesteśmy przy jednostkach. Zacznijmy od tych drugich. Minuta i sekunda to minuta, sekunda. Czyli bardzo łatwe, jak widzicie, dokładnie tak samo. Natomiast słowo godzina brzmi zgoła inaczej, bo czas. A więc uwaga, w języku polskim takie słowo istnieje, ale znaczy coś innego. Takie słowa nazywamy false friend. Możecie sobie to jakoś zaznaczyć, jeśli robicie notatkę, żeby zwrócić uwagę na znaczenie tego słowa. Jeśli chodzi o pytanie, która godzina, zadamy je dokładnie w ten sam sposób jak w języku polskim. Tyle że uwaga, słowo czas nie jest rodzaju żeńskiego jak godzina, tylko męskiego. Co za tym idzie, nie zapytamy która, tylko dosłownie który. I to słowo brzmi bardzo podobnie. Katori. Tak naprawdę moglibyśmy powiedzieć, że jest praktycznie takie samo, gdyby nie literka O, która swoją drogą tutaj brzmi jak A. Katori. A więc pytamy, katori czas, która godzina? Tak naprawdę moglibyśmy teraz przejść do drugiej części tego filmu, czyli nauczyć się odpowiadać, która godzina, ale zostańmy jeszcze na chwilę tutaj. Odłóżmy pytanie, która godzina i spójrzmy na to słowo katori. Czy coś wam przypomina ta końcówka y? Skoro słowo cias jest w rodzaju męskim, pytamy katori. Ale gdybyśmy mieli słowo maszyna, to oznacza samochód. Jak byście zapytali, który samochód? Mamy rodzaj żeński. Zapytamy, которая maszyna. Czyli mamy końcówkę aja. Jeśli weźmiemy coś w rodzaju nijakim, na przykład okno, to jak zapytacie, które okno? Которое okno. I gdybyśmy wzięli liczbę mnogą, na przykład ludzi, czyli ludzie, to zapytamy, которые люди. Którzy ludzie? Jak widzicie, te końcówki, które już poznaliśmy odnośnie przymiotnika, przydają się też w innych wypadkach, bowiem słowo katori jest zaimkiem. Przejdźmy zatem do części drugiej, czyli jak możemy odpowiedzieć, która godzina. Tutaj oczywiście przydadzą nam się tak zwane liczebniki, natomiast jest to o wiele łatwiejsze niż w języku polskim. Gdyby było trudniejsze, nie mówiłbym o tym tak wcześnie, jak w szósty odcinek. Zobaczcie, jak to wygląda w języku polskim, zawsze sobie porównujmy. Która godzina, pytam w języku polskim i słyszę odpowiedź, jest pierwsza, jest piąta, jest trzynasta. No właśnie, w języku polskim używamy liczebników porządkowych, czyli pierwszy, drugi, trzeci, ale w rosyjskim jest znacznie prościej, bo wystarczy, że powiemy jedna godzina, dwie godziny, dziesięć godzin i to będzie właśnie wskazanie godziny. A więc przejdźmy najpierw do tego, aby poznać trochę liczb. Poznamy ich dzisiaj dwanaście. Dlaczego? A to dlatego, że Rosjanie używają dwunastogodzinnego formatu czasu. A więc один, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak widzicie, niektóre są bardzo podobne, nie powinno to Wam sprawić kłopotu. Jeśli chcecie, możecie sobie zaznaczyć jakoś szczególnie słowo cztery, to najczęściej wypada z głowy. Na to zwróćcie szczególną uwagę. A teraz dalej. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I tak naprawdę na tym możemy sobie przystanąć. To i tak jest trochę do nauczenia. Spokojnie możecie sobie powtarzać w swoim własnym tempie. I na razie dzisiaj już nie mówmy o większej liczbie, to nam wystarczy. Bowiem dzisiaj powiemy sobie tylko o tym, jak wskazać godzinę. Bez minut. Dlaczego? Chodzi o to, że ten temat ogólnie związany z liczbami podzieliłem na przynajmniej dwa odcinki, ponieważ chcę, żeby one były proste i w takiej formie skondensowanej, nie chcę, żeby się przeciągały. Jak zatem odpowiemy, że jest godzina pierwsza? Tak jak wspomniałem, powiem po prostu один час, czyli dosłownie jedna godzina. To już będzie znaczyło, że jest godzina pierwsza. Pierwsza w nocy lub trzynasta w południe, o tym za chwilę. Jak powiemy zatem, że jest godzina druga? Idźmy po prostu dalej. Powiemy dosłownie dwie godziny. No ale uwaga, zwróćcie na to uwagę, jak to jest w języku polskim. Mamy jedna godzina, dwie godziny. To słowo nam się zmienia. A kiedy mamy na przykład pięć, to mówimy pięć godzin. Czyli jeszcze inna forma. Można się złapać za głowę, ale spokojnie, już to wyjaśniam, jak to jest zrobione, to jest naprawdę bardzo łatwe. Spójrzcie teraz na ekran. Kiedy mamy liczbę jeden, mówimy zawsze tę samą formę. Tutaj mamy один час, czyli formę standardową, taka jaka jest właśnie w mianowniku, nic się nie zmienia. Ale niezależnie od słowa, gdy mamy dwa, trzy, cztery, to zarówno w rosyjskim, jak i w języku polskim przy liczbach dwa, trzy, cztery używamy innej formy. W tym wypadku będzie to forma ciasa. Zobaczcie, w języku polskim mamy tak samo, mówimy jedna godzina, ale dwie godziny, trzy godziny i cztery godziny. Tamta forma również jest inna właśnie w tych miejscach. Ale gdy mamy pięć i więcej, wtedy mamy w rosyjskim pięć czasów, a w języku polskim pięć godzin. I zanim stwierdzicie, że to dla was za trudne i jednak nie uczycie się rosyjskiego, to chcę was zapewnić, że ta zasada jest uniwersalna dla wszystkich słów. E, czyli jeśli pojawi nam się w przyszłości tych słów więcej, przy których postawimy liczby, na przykład jeden dzień, jeden rok i tak dalej, to zobaczycie, że jest pewna zależność, o której jeszcze nie mówię, bo nie chcę namieszać, ale sprawi to, że o wiele łatwiej będzie wam przyporządkować właściwą formę. Musicie mi uwierzyć. A więc już umiem powiedzieć wszystkie liczby. Od jeden do dwunastu. Na próbę zrobimy mini ćwiczenie. Zadaję pytanie, który czas? I mać na ekranie liczbę. Spróbujcie odpowiedzieć. Dwa ciasa. Dalej. Pięć czasów.
Один час, dziewięć часов. Świetnie, ale zwróćcie teraz uwagę na jeszcze jeden mały drobiazg. Kiedy powiem dziewięć часов, to skąd wiadomo, że mam na myśli dziewiątą rano, a nie właśnie dwudziestą pierwszą wieczorem? W angielskim języku na przykład, gdzie też mamy taki system dwunastogodzinny, używa się takich słów jak A M, P M, aby wskazać na to, czy jest to od jeden do dwunastu, czy od trzynastu do dwudziestu czterech, że tak powiem. Jak jest to rozwiązane w rosyjskim? Oni po prostu po danym, po danej godzinie mówią, czy jest to godzina poranna, czy dzienna, czy wieczorna. Oczywiście, jak to bywa w takich tematach, jest to bardzo subiektywne. Jeden uważa, że jedenasta to jeszcze rano, bo o tej porze wstaje, a drugi twierdzi, że jedenasta to już jest popołudnie, bo on wtedy je obiad. Tak samo jest i tutaj. Ciężko powiedzieć, kiedy jest która, ale specjalnie dla Was udało mi się wynaleźć, jak to jest najczęściej. I teraz na ekranie macie wyświetlone, którego słowa użyjemy w jakich godzinach. Oczywiście nie musicie tego pamiętać na sto procent, że to jest do tej godziny, a nie do innej. To jest tak mniej więcej dla Was, żebyście wiedzieli, kiedy powiedzieć jak. Bo oczywiście, gdybyście powiedzieli po prostu, która jest godzina bez użycia tego słowa, to będzie gramatycznie poprawnie, natomiast wasz rozmówca może nie do końca być pewien, o którą godzinę wam chodzi. Nie zawsze to wynika z kontekstu. Przeczytajmy jeszcze te słowa. Utra, dnia, wieczera, noci. Na przykład один час dnia, dziewięć часов wieczora. Aby upewnić się, że wszystko dobrze zrozumieliście, spróbujcie zrobić takie zadanie podsumowujące ten temat. Oczywiście możecie korzystać z notatek, które macie, lub cofać się do odpowiednich fragmentów w filmie. Jakbyście powiedzieli, że jest godzina trzynasta. Pamiętajcie, że używamy dwunastogodzinowego systemu. Powiemy один час i dodamy słowo dnia. Gdybyśmy nie dodali tego słowa dnia, to ktoś mógłby pomyśleć, że mamy na myśli pierwszą w nocy, a nie trzynastą. Spróbujcie dalej. Dwa часа noci. Gdybyśmy tu z kolei nie użyli słowa noci, ktoś mógłby pomyśleć, że mamy na myśli czternastą. Spróbujcie dalej. Восемь часов утра. Dalej. Dziewięć часов wieczora. Gdybyśmy nie użyli słowa wieczora, ktoś mógłby pomyśleć, że mamy na myśli dziewiątą rano. Oraz na końcu один час noci. Zanim przejdziemy do kolejnej części tego filmu, powiem jeszcze jedno. Gdybyśmy używali takich liczb jak dwadzieścia parę, trzydzieści parę, czyli większych, takich, o których jeszcze dzisiaj nie mówiliśmy, dojdzie jeszcze jedna mała zasada. Jeszcze o niej nie mówię, żeby nie przedłużać tego filmu. O tym powiem, kiedy będziemy mówić o wieku. Jeśli ten film już się pojawił na kanale, wyświetli wam się teraz na ekranie anotacja, ale mimo wszystko polecam oglądać po kolei, tak aby mieć to wszystko ułożone chronologicznie. Jeśli film wam się podoba, zachęcam do zostawienia pozytywnej oceny i napisania jakiegoś komentarza.
Ale zostańcie ze mną. Mówiliśmy o tym, jak pytamy i jak odpowiadamy. Czyli część pierwsza, część druga. Przejdźmy do części trzeciej. Trochę takiej bonusowej, bo wiem, że mimo tego, że jest to temat taki lekkawy, to trochę już było tych słów, których warto się nauczyć prędzej czy później. Więc jeśli to dla Was sporo, to oczywiście na tym przystańcie, ale chętnie zapraszam na jeszcze co nieco. Mianowicie, oprócz tego, że pytamy, która godzina, to możemy zapytać, o której godzinie coś się będzie działo. Po polsku dodajemy tam słówko o, a w rosyjskim w. Tylko jak zadać pytanie? Niestety tam już mamy odmianę, więc troszkę się te słowa się zmodyfikują. Najlepiej nauczyć się całej gotowej frazy. W котором часу, czyli o której godzinie. A odpowiedź jest bardzo prosta. Dajemy słówko w i podajemy po prostu godzinę. W один час. O pierwszej. Czyli zobaczcie, że litera w nie oznacza tego, co w języku polskim, bo w języku polskim, gdybyśmy powiedzieli w dziesięć godzin, to będzie miało takie znaczenie, że coś będzie trwało dziesięć godzin, a w rosyjskim w dziesięć czasów będzie znaczyło o dziesiątej. Zwróćcie na to uwagę i też to sobie jakoś oznaczcie, bo możemy to również nazwać tak zwanym false friendem. No i na zakończenie jedno pytanie. Который час? Zostawiam Was tym pytaniem i żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!